Witam serdecznie. Dostałem dwie paczki. Jest to jakaś elektronika od miłego widza, który właśnie chciał wysłać. No, proponowałem mu, żeby jednak to może sobie sprzedał, ale no naprawdę widz chciał, żebym to wysłał i ewentualnie pokazał, jak przetwarzam czy odzyskuję jakieś materiały. Nie wiem dokładnie, co tam jest, dlatego zapraszam Was na unboxing. U mnie zazwyczaj tak jest, że jeżeli nie ma paczek, to jest cisza, spokój, a później po 4, po 5 lądują na warsztacie. No i teraz ledwo dostałem dwie paczki od gołębia. Teraz dwie dostałem od widza. I kolejna jeszcze idzie od mojego znajomego też z kanału. Dobra, to jest karton po bananach, musimy go przekręcić, żeby zobaczyć, jednak dostać się od niego nie od tyłu, a od przodu. No i mamy zabawy na jesienne wieczory. Trzeba będzie jakoś to przebrać. Nie wiem jeszcze jak. Trzeba będzie to przekładać może w drugi karton i to będzie chyba najlepsza metoda. Więc zmieniamy stanowisko. No, przekładajmy dekodery.
I jeszcze raz dekodery. Programator czasowy, wtyczka angielska, ona ma duże bolce mosiężne. Jakiś zasilacz, luzem układy elektroniczne, czyli scalaczki, jakieś kondensatorki. Płytki elektroniczne. Możemy powyjmować jeszcze układy z nich. Starego typu elektronika. O, tutaj mamy kondensatorki. Bardzo dużo tych żółtych kondensatorków. One są z biegunowością, czyli to są kondensatorki tantalowe. Telefonik stacjonarny w sztuce kilku. To jakaś część samochodowa. Kto z Was miał taki samochód, to pewnie zaraz będzie wiedział. Mamy tutaj kości pamięci. Stara telewizornia. Dość nowy, ale już bardzo zużyty telefon. Płytki, te płytki z telewizorów, one mają dość dobre ceny, powiem Wam. To jest zasilacz. Starszego typu płyteczka. I zobaczcie, jakie fajne rzeczy. Stare płytki, jakie mają grzebienie złocone. Czyli tak samo w tej sytuacji ta płytka ma piękne, ładne, złocone grzebienie. Tutaj mamy tą samą sytuację. I też tutaj. I te grzebienie złocone posłużą nam do dalszego recyklingu. Widzę, że kolega też tutaj nawysyłał mi kości. I być może zajmiemy się jeszcze tak, płytkami tymi od tych telewizorów. I być może zrobimy sobie film z kościami pamięci. To jest cewka, z tego co wiem, z telewizora. Ona jest gruba, prawdopodobnie ciężka, czyli miedziana. Ona jest cewką rozmagnesowywującą. Tutaj jest panel z telewizora. I teraz tak, moi drodzy. <clears throat> Jakieś tranzystory ogromnej mocy. Płytka elektroniczna, gdzie mamy też układ typu tranzystor UFO, tak zwany. Starsza elektronika, starsza, starsza, starsza. No, starsze elektroniki mają to do siebie, Jakiś panel sterujący radio. A to radyjko zwykłe. Mają to do siebie. Kolejna kość pamięci, czyli dobra, będzie odcinek, będziemy mielić kości pamięci, zobaczymy, czy uda nam się coś odzyskać. Telewizorki, czyli mamy trafo, mamy aluminium odlew, który służy jako radiator. Oczywiście mamy fajne układy, które, o, układ BGA też zbieram do filmu. No myślę, że to już ruszy na wiosnę. A to był telewizorek. Jakiś układzik. Zobaczmy tutaj, no tak, panel z telewizora, czujnik ruchu, NN, nie wiadomo co, płytki telewizorne, znowu telewizornia, kolejne karty pamięci złocone, kolejne płytki, które mnie zastanawiają, skąd kolega ma te płytki, z czego one służą, więc jeżeli mi napisze, bardzo chętnie się dowiem. Interesują mnie te złocone grzebienie, bo pewnie w starszej elektronice wiadomo oczywiście, że złocone grzebienie będą na pewno lepiej złocone niż w tych nowych. Mamy kolejne kości pamięci, czyli no będziemy je chyba wypalać, mielić, odzyskiwać. Słuchajcie, dostajecie takie kondensatory. Kiedyś będąc dzieckiem miałem taki przypadek, że dotknąłem językiem kondensatora, który miał taką moc chyba, że język mi zdrętwiał. Więc na wszelki wypadek róbcie coś takiego. Rozładowany, ok. Nie wiadomo, tak jak telewizory, czy nie był włączany przed chwilą. No, tutaj widzę, kolega zaglądał. Czy nie był włączany i czy nam nie pierdyknie. Warta. To co to? Ładowarka pewnie do baterii była. Napędy CD. Kolejne kości pamięci. Magiczne pudełeczko. W magicznym pudełeczku mamy kondensatory foliowe. No niestety z kondensatorami foliowymi co tam można uzyskać? Folię. Nie wiem, co to za urządzenie, dość ciężkie. Może zrobimy z tego odzysk. Casio Digital. Co to może być? Jakiś translator? Może być translator, jakiś coś tego typu urządzenie.
Płyteczka, żółte układy, kondensatorki tantalowe. Układy tego typu elektroniczne. O, tutaj mamy fajne tranzystory, które ciągle się zbierają, zbierają. A do czego? Do odzysku. To jedną już paczkę mamy za sobą. Lampy. Zbieram takie lampy. Oczywiście nie wiadomo, czy one działają, ale powiem Wam z doświadczenia własnego. Lepiej trzymać dzisiaj lampy, a za rok się dowiedzieć, że można z nich fajnie coś odzyskać, niż później żałować. Jakbym się cofnął w czasie, to te rzeczy, o których teraz wiem, a jakie były kiedyś dostępne, byłbym bogaty. Pomyślcie sobie o starych komputerach, które wylatywały na śmietniki, a procesory były jakie? Piękne, złocone. Dobra, bierzmy się za drugą paczkę. Ta paczka już daje mi dużo roboty, a następna paczka to widzę, że to jest jakiś pojemnik, ale zobaczycie sami. No, kolejna paczka to jest taki właśnie pojemnik, zobaczcie, plastikowy, po chemii. No i tu kolega <clears throat> mnie zasypał. <laughs> Dosłownie zasypałeś mnie. No. Mamy tak, pamięci, mamy tego typu tranzystory, mamy. No nie wiem, jak się za to wziąć. Dobrze, większe elementy będziemy wyciągać. Może to tak strasznie wygląda, to są jakieś napędy. Nie, to nie wygląda strasznie, to jest straszne. Jest tak dużo drobnicy, że teraz radiatorki. Radiatorki z tranzystorami. To jest jakiś element, Fabi się zna na tym. To jest samochodówka jakaś. Znowu radiatorki. No jest tutaj dużo potencjału w tej paczce oczywiście, bo dla kogoś, no procesor, dla kogoś, kto się uczy A ja się uczę, ja się nie zajmuję tym zawodowo, a często mam pytania o odzysk. Piękny układ. Układ to jest jakiś niebiosik. Teraz mi nie wyjdzie to do głowy, ale z tego możemy już, jakbyśmy mieli więcej sztuk, robić fajny odzysk. I tak będziemy robić. Nie zajmuję się zawodowo, ludzie by chcieli niektórzy, żebym coś dla nich pozyskał, a wiem, z czym to się później wiąże. Ja mogę zrobić coś w formie eksperymentu dla kogoś, ale miałem taki przypadek takiego pana, który mnie do tej pory dręczy, bo nie wyszło, bo coś, oddałem mu pieniądze, a on znowu po jakimś dłuższym czasie znowu mnie męczy. Co to jest? Holandia? Holland. Zobaczcie, proporczyk z Holandii. Układy z salonu, tranzystory. No, takiej płytki nie widziałem. No zobaczcie, kurczę, ile tranzystorów. Dobra, ja muszę sobie przerwać na tym moment. Dokończę to jutro. Nawet groszówki tu są. Ja muszę wziąć sobie odpowiednie pojemniki, procesory, odpowiednie pojemniki i tą drobnicę zacząć segregować, bo naprawdę ja lubię porządek. I znowu fajne te układy. Oj, chyba zrobi się odcinek z samych takich układów, jak się zdobędzie jeszcze. Jakby tu było ich więcej, to byśmy je indywidualnie potraktowali w celu odzysku. Może i faktycznie to nie wygląda źle, bo teraz Wyjmiemy płytkę, mamy znowu chipsety. Mamy tego typu układy, jakieś mierniki. Mamy trafo. No i mamy tutaj już dużo właśnie tego typu układów, które są już tutaj luzem i właśnie procesorki. Te układy luzem tu już cała jakaś karta, być może graficzna. No, no, no. Dobrze, ja to sobie jeszcze na spokojnie poprzesegreguję w pojemniczki osobne. No, myślałem, że posegreguję tak, że będę mógł Wam pokazać mniej więcej po jakimś czasie, co odzyskałem, ale tego jest tak dużo, że ja po prostu to będę robił etapami. W wolnej chwili, przy okazji nie będzie tutaj robione nic na siłę, a tak na szybko, co z tego przesegregowałem, to są różnego rodzaju tranzystory, układy scalone, jakieś właśnie takie fajne układy ze złotem, nie pamiętam, to są jakieś biosy, jakieś styczniki, potencjometry. No mówię, tego jest tak dużo, że nie będziemy teraz mordować się na siłę, tylko przy okazji. Dziękuję za paczkę, pozdrawiam, cześć.